Mam tu dzisiaj trochę rekwizytów, więc jakoś to muszę sprytnie pomieścić w kadrze. <laughs> Patrząc na niego z perspektywy tych kilkudziesięciu lotów, których nim wykonałem, na usta ciśnie mi się jedno słowo. Kompromis. Fajny kompromis, ale jednak kompromis. I w tym filmie powiem wam o tym, dlaczego tak myślę. Cinelog trzydzieści. Po co powstał ten dron? Odpowiedź jest dość prosta. GEPRC zaprezentowało kamerę Naked GoPro, swoją wariację tej kamery tak naprawdę, swój bag, swoją obudowę i potrzebowało drona, który po założeniu tej kamery i po założeniu baterii gotowy do lotu będzie ważył mniej jak dwieście pięćdziesiąt gramów. I oto on, dwieście czterdzieści osiem i dziewięć grama, czyli poniżej tej magicznej bariery, tyle poniżej, dwustu pięćdziesięciu gramów. Dron, którym bez problemu, praktycznie bez pozwoleń, bez papierologii, bez zawracania sobie i innym głowy można w większości krajów, cywilizowanych krajów latać gdzie się chce i jak się chce. dwieście czterdzieści osiem i dziewięć nie zrobi kuku, dwieście siedemdziesiąt zrobi kuku. Nie no, żartuję, ale jak w każdym prawie, gdzieś musi być ta granica postawiona. Tu jest, dwieście pięćdziesiąt gramów. Kształt, rozłożenie sprzętu, takie rozwiązania jak płytka, która jest resorowana, płytka, do której przymocowana jest kamera F P V oraz na którą montuje się kamerę do nagrywania, umiejscowienie wisty, kształt osłonek oraz to, że każda jest z nich osobna. Ten dron wziął bezpośrednio jeden do jednego ze swojego mniejszego brata, z Cineloga dwadzieścia pięć. No i to Cinelog trzydzieści to jest nic więcej jak rozciągnięty ten dron. Ten sam kształt, te same rozwiązania. Kurde, nawet ta sama gąbkowa podkładka pod spodem. Anteny są te same. W tym jest trochę dłuższa, ja ją wymieniłem sam, ale o tym później. Rozstaw słupków, śrub montażowych, do przymocowania uchwytu na kamerę. No wszystko, wszystko, nawet gumka pod baterię jest taka sama. A elektronika? To z kolei jeden do jednego wszystko wyciągnięte ze Smarta trzydzieści pięć. Wciąż jednego z moich ulubionych dronów. All in one od GEPRC F czterysta jedenaście, co wskazuje na procesor, trzydzieści pięć amperów, co wskazuje na to, ile prądu są w stanie wykrzesać z siebie E S C. Silniki i tu, i tu w punkt te same czternaście zero cztery, K V to było trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt. Na pewno? Na pewno. Kamera ta sama, V T X, w tym wypadku jest to Vista ta sama. No, wszystko to samo. Jeden do jednego. Czyli jeśli ta dwójka miała być dziusia, urodziłoby się to. Albo jeśli z tego byście <laughs> chcieli zrobić Cinewhoopa, to tak. Zakup ramy to jedyny wydatek, na który trzeba się przygotować. Ależ porada zakupowa, Przemysławie. <laughs> Co z tego Mirażu wyszło? Dron, który waży sto pięćdziesiąt osiem gramów. Dron, który z dowolną kamerą Naked GoPro S M O cztery K czy Insta trzysta sześćdziesiąt Go dwa da się dozbroić baterią tak, żeby ważył poniżej dwustu pięćdziesięciu gramów. Dron, który spokojnie poradzi sobie z pełnym GoPro. Fakt, że będzie latał dużo krócej niż producent tego sobie życzy i dużo bardziej ociężale, ale poradzi sobie, wykona robotę. No i dron, który lata lepiej niż jego największy konkurent, czyli Pavo trzydzieści. Ja latałem nim głównie z tą kamerą, z Osmo Action, D J I Action dwa i baterią osiemset pięćdziesiąt miliamperogodzin. Wtedy ten zestaw ważył bliżej trzystu gramów niż dwustu pięćdziesięciu, ale mi to nie przeszkadzało, ponieważ raz, że mam uprawnienia, a dwa, że nie latałem w miejscach, gdzie ta masa startowa robiłaby mi jakiekolwiek znaczenie. On lata świetnie, jak po sznurku. Dokładnie tak samo jak Cinelog dwadzieścia pięć, przy czym jest większy, ma większe śmigła, a przez to trochę więcej mocy i radzi sobie z większym wiatrem, z większymi podmuchami niż było to w wypadku Cineloga dwudziestki piątki. Z jednej strony można nim spokojnie ganiać przejeżdżające pociągi, a z drugiej strony dokładnie tym samym setupem można spokojnie wciskać się w niewielkie przestrzenie, latając na zleceniu, po budynku, po galerii handlowej. Odpowiednio operując drążkami, z jednej strony można faktycznie dobrze go rozpędzić, a z drugiej strony precyzyjnie latać, precyzyjnie mieścić się no, w niewielkie otwory. Nazywajmy rzeczy po imieniu.
wlatywać w dziury. To, że nim lata się, przynajmniej moim zdaniem, przyjemniej niż Pavo trzydzieści, to z jednej strony zasługa lepszego wypidowania drona. Dla mnie GEPRC robi to jako jedna z najlepszych firm na rynku. Mówię o tych, z którymi miałem doświadczenie. A z drugiej strony zasługa dużo delikatniejszych osłonek na śmigła. Raz, że są takie bardziej filigranowe, bardziej ażurowe, nie są połączone, są cieńsze i obłożone gąbką. To przekłada się na masę całkowitą drona mniejszą o piętnaście gramów niż Pavo, ale to właśnie jest ten kompromis. W dwudziestce piątce, mimo że pomysł na drona jest dokładnie ten sam, te poprzeczki są krótsze, te okręgi mają mniejszy promień, przez co są bardziej wytrzymałe. Bo właśnie ta wytrzymałość jest tutaj kompromisem. Jak żyję? Nie widziałem połamanego Pavo trzydzieści, a widziałem te drony spadające z kilkudziesięciu metrów. Sam swoje Pavo też niezbyt szanowałem i zahaczałem, przyhaczałem, waliłem, rozbijałem się wielokrotnie. Ten ma z kolei sporo lżejsze życie niż moje Pavo, no ze względu na to, że latając codziennie, skill nie śpi, skill rośnie. I jak już tu mogliście zauważyć, bo tak macham nim przed oczami od jakiegoś czasu, pewnie fokus tak mi skacze, muszę się tego oduczyć, ten dron ma połamane osłonki. Wszystkie. Wszystkie cztery. Raz. Tutaj nawet nie ma co mówić, tu brakuje elementu. Tutaj przy silniku trzy i tutaj gdzieś też jest przy silniku cztery. Połamałem też uchwyt na kamerę, który już swoją drogą wymieniłem, ale stary połamany był tutaj, a teraz jest tam za stołem. I te połamania wszystkie, absolutnie wszystkie powstały w trakcie jednego lotu. Jednego nieprzemyślanego lotu, jednego pakietu, jednego pomysłu na film. Rozstawiliśmy przed sklepem tor dla łupów i padł pomysł, żeby nagrać to w lepszej jakości. Łupy są mniejsze, ale kamery mają średnie. Chcieliśmy kilka ładnych ujęć wolnego przelotu w cztery K. No więc co? To, to, ciach. Jedziemy. Skoro taki precyzyjny, to się poleci. Skoro wszystko osłonięte, to się nic nie poniszczy. No więc nic się nie poniszczyło poza dronem.
I żeby nie było, ten sam tor był latany dwa dni później Pavo trzydziestką z założonym Lionem, czyli dron ważył pewnie bliżej czterystu gramów niż dwieście pięćdziesiąt i walił po ścianach, walił w te aluminiowe elementy konstrukcyjne w wykładzinę, bo to jeszcze jest istotne, to nie spadało na Bóg wie jak twardą powierzchnię, to spadło na wykładzinę. No i Paweł, jak to Paweł, jak to czołg, bez szwanku przetrwał takie traktowanie, a ten niestety nie. Gdybym złamał tylko dwie osłonki, tak bardzo by jeszcze nie bolało, bo gdzie to jest? Tu. W oryginalnym zestawie, tym co przychodzi od producenta, poza zapasowymi śrubkami, paskiem na większą baterię, setem gąbek, przychodzą jeszcze właśnie dwie zapasowe osłonki i czerwone śmigła. Ja niestety osłonki połamałem wszystkie, także byłem zmuszony kupić kolejną ramę. No ale w nowej ramie też jest sześć osłonek, także założę drugi set i będę miał jeszcze trzeci set tak na zaś. Trochę uśmiech przez łzy. Aha, ten dron od stokowego różni się jeszcze trzema rzeczami. Raz, na kamerę założyłem osłonkę. Chociaż nie wiem, czy to jest ta, którą wydrukowałem sam, czy ona była w zestawie. Ona, ona mogła być w zestawie. Pamiętacie o konkursie? No ja pamiętam. A dzisiaj jest termin rozstrzygnięcia. Dwie nagrody za zdjęcia. Jedno za najlepsze według Was, według użytkowników portalu gdzie polatać kropka p l i druga nagroda najlepsze zdjęcie według mnie. Także waszymi głosami najlepsze zdjęcie skontaktuję się z autorem i wyślę kupon do mojego sklepu, a najlepsze zdjęcie według mnie i tu jest ta sama sytuacja. Kupon rabatowy na tysiąc złotych do mojego sklepu przyjdzie do Ciebie mailem. Tak to rozstrzygnięcie wcisnąłem w pół odcinka, żebyście musieli oglądać i poszukać. Jedziemy dalej z Cinelogiem. Na pewno założyłem tutaj zipki, trytytki, jak zwał, tak zwał, w razie nawet nie tyle wypadku, co zahaczenia kamerą o przeszkodę, żeby nie wyrwać górnej płytki. To się zdarzało wielokrotnie w innych dronach. W takich dronach jak Pavo trzydzieści tu jest nylonowa śruba w jednej z gumek i wtedy to się po prostu, to, no to nie odpadnie, bo nie, nie ma jak. Tutaj śrub nie ma, pewnie chodziło o redukcję masy, dlatego ja założyłem zipki i się sprawdza. Działa jak należy. No i ostatnią modyfikacją była dłuższa antena. W oryginale antena jest o taka jak tutaj. I do latania w koło nogi się zupełnie sprawdza, ale kiedy założy się baterię, jeszcze to eskaluje ten problem, bo baterię założyłem w pionie, ale założy się baterię, założy się kamerę i w trakcie lotu od siebie jest spoko. Tu jest radyjko, tu są gogle, tu jest antena, ale kiedy zawrócimy, kamera, bateria stoją na drodze dla fal radiowych, które wracają do operatora. Czyli dron sam sobie zasłania sygnał. Tego się nie da inaczej opisać. Ale ta piękna modyfikacja za jakieś pięćdziesiąt złotych, czyli dłuższa antena, całkowicie ten problem rozwiązuje. W jednym i w drugim przypadku. To nie jest cecha wyjątkowa, wybitna dla tego drona, ponieważ i Beta dziewięćdziesiąt pięć X V trzy, V dwa też i Pavo trzydzieści mają dokładnie ten sam problem. Tamta antenka jest jeszcze niżej wciśnięta praktycznie w obudowę, w ten monokok drona. Też zdarza się, że dron po prostu po zawrotce, może nie to, że traci sygnał, ale jest on na tyle degradowany, że tracimy ten komfort fajnego, przyzwoitego latania. Wyciągnięcie anten na zewnątrz, wydłużenie jej drastycznie poprawia komfort użytkowania. I tu jest to samo. Jak podsumować tego drona? No dość prosto. Jest świetny, lata świetnie. Kupujcie, tylko się nie rozbijajcie. A jak się chcecie rozbijać, to wybierzcie Pavo. Bo Pavo jest dużo bardziej odporne. Dużo, dużo, dużo bardziej odporne, choć lata gorzej. Ale z drugiej strony Pavo z baterią i z Naked GoPro nie zmieści się w dwustu pięćdziesięciu gramach, także jeśli chcecie dwieście pięćdziesiąt gramów, to lepiej weźcie to. A z jeszcze innej strony, jeśli chcecie dwieście pięćdziesiąt gramów i odporniejszy na upadki sprzęt, to może lepiej to. To sobie radzi gorzej z wiatrem, ale jest dużo bardziej wytrzymałe, przez to, że te wszystkie elementy są no trochę sztywniejsze, bo są bardziej zbite. Chociaż wiadomo, od tego wytrzymalsza będzie Beta dziewięć pięć X V trzy, która lata gorzej, ale jest wytrzymalsza. <laughs> Przy czym jeśli wgra się jej pidy z niego, lata tak. Ciężkie życie, nie? Ciężki wybór, <laughs> tyle tego sprzętu. No nie wiem. Fajny dron. Ta wytrzymałość to kompromis, ale fajny dron. Brałbym. I można. Na przykład w moim sklepie.
Na w w w kropka znów o dronach kropka p l albo osobiście w Krakowie. Tak tylko zostawiam tę informację niezobowiązująco. Dzięki za oglądanie. Jak się podobało? Zostaw łapę w górę. Kanał można subskrybować. To duża motywacja do dalszego działania. Jak ten licznik subów rośnie. No to jak się na Cineloga trzydzieści zdecydujecie, to się przyda. Życzenie moje na koniec odcinka gumowych drzew. I do następnego. Hej! Gumowych torów dla łupów. Chyba, bo o drzewo nie połamałem, tylko jak ostatnia sierota. O tor dla dzieci.